Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu Organiści po godzinach. Dziś Niedziela Palmowa. Rozpoczynamy celebrację najważniejszego tygodnia w całym roku liturgicznym, Wielkiego Tygodnia. Jest o czym rozmawiać zarówno pod względem liturgicznym, jak i muzycznym, a rozmawiać będziemy dzisiaj z naszym specjalnym gościem, księdzem doktorem Mariuszem Szypą, ceremoniarzem Archikatedry we Wrocławiu oraz dyrektorem Wydziału Katechetycznego Kurii Metropolitalnej Wrocławskiej. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Cieszymy się, że ksiądz jest z nami i będziemy mieli okazję porozmawiać o tym, jak powiedziałem, najważniejszym czasie dla każdego chrześcijanina, ale także dla nas, organistów, czasie, który jest pełen wyzwań, różnych trudności, problemów, zagwozdek, które stają przed naszą codzienną praktyką muzyczną i liturgiczną. No i właśnie takie pierwsze pytanie, o którym już mówiliśmy w naszym poprzednim podcaście, jednym z poprzednich podcastów, czy Wielki Post już się zakończył? Czy Wielki Tydzień jest okresem, który można by jakoś wyodrębnić z Wielkiego Postu? Słyszymy dzisiaj w zachęcie przed procesją z palmami takie słowa, mianowicie przez 40 dni przygotowywaliśmy się do celebracji właśnie tego Wielkiego Tygodnia. Czy to znaczy, że okres 40-dniowy, okres Wielkiego Postu już się zakończył?
No jeszcze się nie zakończył, ponieważ kończy się dopiero w Wielki Czwartek. I to sformułowanie jest nieprecyzyjne, bo ono mówi o czymś, co się w zasadzie już kończy, ale jeszcze trwa. I bardziej precyzyjne tłumaczenie powinno brzmieć, że kończąc 40-dniowy okres przygotowania. To kończąc, czyli jeszcze nie skończyliśmy, ale trwamy w tym czasie. Bo Wielki Tydzień w zasadzie jest na tym pograniczu. I to jest większa część jest jeszcze w Wielkim Tygodniu, ale łączy w sobie i triduum Paschalne, i okres wielkanocny. Więc tu się tak nakładają trzy okresy liturgiczne, więc to z jednej strony kończy się Wielki Post, ale rozpoczyna się kolejny, najkrótszy triduum Paschalne i w zasadzie zahaczamy jeszcze o jeden dzień okresu wielkanocnego.
Liczyliśmy w różne sposoby te dni Wielkiego Postu, ale kiedy tak rozmawialiśmy sobie przed nagraniem, doszliśmy do tego, że nigdy chyba się nie doliczymy.
Nie doliczymy się nigdy, bo to i niedziele nie wliczają się do okresu wielkopostnego. Nawet gdy mamy jakieś uroczystości w okresie wielkopostnym, czy to uroczystość Świętego Józefa, czy Zwiastowanie Pańskie, one się też nie wliczają, chociaż są w tych 40 dniach. I możemy mówić o 40 okresie 40-dniowego postu, ale to też nie wliczymy się. Bardziej trzeba mówić o okresie 40-dniowego przygotowania, taki jaki on jest w języku łacińskim nazywany, quadragesima, czyli czterdziestnica. A czy już my sobie dodamy, czy to jest 40 dni postu, czy samego tylko Wielkiego Postu, wyliczając niedziele, które są zawsze okresem radości ze zmartwychwstania, nie doliczymy się. Nawet z tego względu jeszcze przed reformą, właśnie odejmując niedzielę, dlatego też nagle ten okres się nie zaczyna w niedzielę, tylko w środę, tak w połowie tygodnia, bo te dni trzeba było dodać, aby 40 było. Natomiast po reformie myśmy też odjęli 3 dni, bo w zasadzie czwartek na wieczór, piątek i sobota już nie należą do Wielkiego Postu, ale nic nie dodaliśmy, więc nie zaczynamy ani w poniedziałek, we wtorek, tylko przy środzie zostaliśmy tej popielcowej, tradycyjnej.
Pytanie, które mi się jeszcze teraz nasunęło. Wiemy, że każda niedziela jest pamiątką zmartwychwstania Chrystusa, ma ten charakter radości paschalnej. Jak to połączyć z tym, że dzisiejsza niedziela jest nazywana niedzielą Męki Pańskiej? A więc ta nazwa akcentuje jednak charakter pasyjny tej niedzieli. A jednocześnie każda niedziela jest wspomnieniem zmartwychwstania, czyli ta dzisiejsza niedziela jest niedzielą smutną, pasyjną, czy również niedzielą radosną.
Jest i tak, i tak. I bardziej by było trzeba akcentować ten pierwszy element, ponieważ niedziela od samego początku zawsze była świętowaniem zmartwychwstania. I to było pierwsze święto. W Dzień Pański w zasadzie nie było żadnych innych świąt, tylko to, świętowanie zmartwychwstania Pańskiego. Tutaj trzeba jednak przy Niedzieli Palmowej i całym Wielkim Tygodniu nałożyć jeszcze zwyczaje jerozolimskie i zwyczaje Ziemi Świętej, gdzie tam celebrowano nie tylko w tym sensie, powiedzmy, teologicznym, co tydzień niedziela i zmartwychwstanie, ale także ipsa die wszystko. Więc jeżeli było to wjazd Chrystusa do Jerozolimy, on był właśnie w ten dzień. I w zasadzie do tej pory tak także jest świętowany, że ta największa procesja, ona jest po południu i z Góry Oliwnej faktycznie wchodzi się do Jerozolimy. I w zasadzie nie ma nic związanego, nie jest w ogóle powiązana ze mszą świętą, bo to jest sama tylko procesja. Tu liturgia mszy świętej jest osobno, to co celebrowane sakramentalnie, a ta liturgia też jest poza, jako dodatkowa procesja. Ale to też jest powiązane, mamy Niedzielę Męki Pańskiej, z jednej strony niedziela, czyli zmartwychwstanie, ale Męki Pańskiej, bo akcentujemy też ten ważny element wjazdu do Jerozolimy, rozpoczęcia właśnie tego dojścia do zmartwychwstania.
Czy możemy powiedzieć, że Niedziela Męki Pańskiej ma taki podwójny charakter? Bo widzimy to w samej liturgii, że początkowa część liturgii ma charakter, nazwijmy to radosny, pochwalny, śpiewa się pieśni pochwalne ku czci Chrystusa, który wjeżdża do Jerozolimy. W liturgii mamy hymn ku czci Chrystusa Króla, ale później odczytujemy pasję i w dalszej części liturgii śpiewamy już pieśni raczej pasyjne, rozważające mękę pańską. Czy to jest prawidłowe ujęcie, że to odczytanie męki pańskiej w czasie liturgii jest takim przejściem z tego radosnego charakteru pochwalnego tej liturgii do właśnie pasyjnego?
Liturgia eucharystyczna zawsze jest radosną liturgią, bo czcimy Chrystusa zmartwychwstałego, chociaż faktycznie ten element bardziej jest pasyjny. To też w zasadzie tak centralizuje Ewangelia, pasja. Natomiast mamy drugą Ewangelię tego dnia, która jest trochę wcześniej, właśnie w ramach uroczystej procesji i wejścia do świątyni. I ta Ewangelia nie mówi o pasji, natomiast mówi o tym wjeździe Chrystusa, który wjeżdża na oślęciu do samej Jerozolimy. To jest ten uroczysty tutaj podkreślenie tego wydarzenia, że kończy się to, co było przygotowywane, a Chrystus wjeżdża, by dokonać tego, na co przyszedł na ziemię, naszego zbawienia.
Zadałem to pytanie, ponieważ widzimy w kształcie liturgii pewne zróżnicowanie. O ile na początku używa się kadzidła czy świec, to już na przykład w momencie odczytania pasji już przepisy liturgiczne mówią, że nie używa się kadzidła ani świec w momencie czytania pasji, więc czy to też ma właśnie to symbolizować zmianę, nazwijmy to, nastroju czy tematyki liturgii?
Można to też tak odczytywać. I to w zasadzie od zawsze ta tradycja wiązała, że z pasją nigdy nie używano kadzidła, nigdy nie używano świec, chociaż używano uroczystych ksiąg do proklamacji, specjalnych tylko ksiąg z tekstami pasji. Ale tutaj nie używano. Można to też tak odczytywać, bo ta w zasadzie główna Ewangelia dnia, tego dnia, to jest jednak Ewangelia o wjeździe do Jerozolimy. To jest ta Ewangelia dnia. Dlatego też mówimy o niedzieli palmowej, nie niedzieli pasyjnej. Bo to jest ta niedziela palmowa, to jest też ten aspekt uroczysty Chrystusa. To królowanie, które polega właśnie na tym, iż oddał za nas życie,
Tu mnie zawsze zastanawiał w tej nazwie Niedzieli Palmowej, Niedziela Palmowa, czyli Męki Pańskiej.
męki pańskiej.
To czyli mnie zawsze zastanawiało w kontekście połączenia Palmowa, czyli Męki Pańskiej.
Tak, bo to królowanie, o którym w jednej nawet z pieśni śpiewamy, to króluje z drzewa. To jest tutaj ten wyraz Chrystusa Króla przedstawiony. On, który wchodzi do Jerozolimy, aby pokazać, co znaczy królować. Oddać życie, oddać, pokazać, jaką miłością nie tylko nauczał tej miłości, ale pokazał, co to znaczy kochać.
Wspomniał ksiądz właśnie o Ewangelii, którą moglibyśmy usłyszeć, ale rzadko ją słyszymy w naszych parafiach, ze względu na to, że najczęściej ta liturgia rzadko się odbywa, albo rzadko się odbywa w poprawny sposób i rzadko mamy okazję, aby tą Ewangelię w kościołach wysłuchać. Zatem skąd się to wzięło i w zasadzie jaki jest taki wzorzec, jak powinna wzorowo wyglądać ta liturgia?
i niedziela palmowa?
Cały obrzęd wjazdu Chrystusa do Jerozolimy, upamiętnienie tego wjazdu, on się bierze z Jerozolimy. Więc tam ten obrzęd jest w zasadzie, nie ma jakichś tam specjalnych jakichś znaków, bo to, co się wydarzyło, to odwzorowywano. Więc na początku się robi wstęp, wprowadza, błogosławi palmy. Teraz po co się błogosławi palmy w tym dniu? Po to, aby je nieść w procesji. Więc to jest też cel błogosławienia palm. I też wskazuje na to, na te trzy sposoby celebracji tego obrzędu. Bo założenie jest takie, że powinna być jedna uroczysta procesja. I najlepszym takim możliwym sposobem to by zgromadzić się na zewnątrz, czyli poza kościołem, tam rozpocząć liturgię, tam pobłogosławić palmy, tam by została odczytana Ewangelia i uroczyście wejść do świątyni. Wejść do świątyni, wejść jako to, wejść do Jeruzalem. Świątynia ciągle nam to Jeruzalem symbolizuje. Jeśli taki sposób nie jest możliwy, i tą procesję też można nawet dzień wcześniej celebrować, w sobotę wieczorem, już rozpoczynając świętowanie Niedzieli Palmowej, jeżeli by to było niemożliwe w niedzielę.
Mhm.
I procesja powinna być jedna natomiast. Ale jeżeli nie będzie procesji, to nie znaczy, że też nie możemy zrobić uroczystego wejścia, bo to jest drugi sposób. Uroczyste wejście. I wtedy nie ma już procesji, ale to wejście może być czy to spod drzwi świątyni, i także z innego miejsca w kościele. Ważne, żeby nie rozpoczynać w prezbiterium, żeby to faktycznie było uroczyste wejście do miejsca celebracji Eucharystii, żeby to nie było wyjście z tego miejsca, żeby z powrotem do niego wejść. I wtedy też odczytuje się Ewangelię, błogosławi się palmy, po to, aby iść, albo żeby chociaż niektórzy przeszli. Bo jeżeli nie ma takiej możliwości, kościoły są małe, to przynajmniej kapłan i asysta przechodzą wśród ludu, który trzymając palmy w ręce śpiewa na cześć Chrystusa Króla. Jest też trzecia opcja, gdy nie błogosławi się palm, nie celebruje się procesji, a odprawia się normalnie mszę świętą. Wtedy normalnie mszę świętą zaczyna się od antyfony na wejście i nie ma tutaj tych dodatkowych obrzędów, rozpoczyna się akt pokuty. Natomiast gdy nie ma samej mszy świętej, to wtedy procesja zastępuje też akt pokuty, bo ona w zasadzie, ta sama procesja jest jakąś formą, nazwijmy to pokuty, Ale jest to przedłużenie tych wezwań do Chrystusa Króla, które my codziennie we mszy świętej mamy, śpiewając czy to Kyrie eleison, czy chwała na wysokości Bogu, wołając do Chrystusa Króla właśnie.
Czyli jak rozumiem, nastąpiło trochę w naszej tradycji oderwanie tego artefaktu, jakim jest palma, od sensu w ogóle jego przynoszenia do kościoła, no bo...
No bo właśnie, to też chciałem na to zwrócić uwagę, no bo najczęściej w naszej praktyce jednak to jest tylko i wyłącznie poświęcenie palm na każdej mszy świętej i nie ma ani procesji, ani także tego uroczystego wejścia, prawda? Zatem jaki to ma cel wtedy? Czemu to ma służyć?
Tu jest zawsze cel, podobnie jak także w święto Ofiarowania Pańskiego, świece błogosławi się po to, aby iść z nimi w procesji. Palmy też błogosławimy, aby iść w procesji. Nawet jeśli spojrzymy sobie do mszału, są dwie modlitwy poświęcania palm, także świec 2 lutego. I każda z tych modlitw akcentuje inny moment. Jeżeli użyje się pierwszej, gdzie błogosławi się palmy, bardziej wskazane w tekście jest, że będziemy je nieśli na cześć Chrystusa. Druga modlitwa bardziej mówi, że będziemy z nimi w rękach, trzymając je w rękach, śpiewali właśnie uroczyście na cześć Chrystusa. Więc też jest podkreślenie jednej czy drugiej modlitwy, do którego momentu. Jedna bardziej do procesji, drugie bardziej do tego już nie idziemy w procesji, bo stoimy, więc ciężko, żebyśmy szli i śpiewali, ale śpiewamy z palmami w rękach. I te palmy w rękach też właśnie mają dla nas być tym przypomnieniem, że czy idziemy, czy nie idziemy, ale czcimy Chrystusa tymi palmami wiwatując, bo też palma jest symbolem męczeństwa, więc też tutaj odnosimy, że w zasadzie Chrystus, król, który przez przelanie krwi stał się dla nas królem.
I rozumiemy, że forma, w której nie ma choćby uroczystego wejścia, jest poświęcenie palm, no jest pozbawiona tego symbolu, tak? No bo jeżeli mamy mszę świętą, która się rozpoczyna normalnie od miejsca przewodniczenia, obrzędy wstępne, poświęcenie palm i ciąg dalszy liturgii.
No, nie powinno tak być, ponieważ Kościół tak nie chce. I niektórzy też tłumaczą, że to tak te palmy zostaną pobłogosławione, bo na drugi rok się je spali, żeby posypać nimi głowy popiołem. Ale to nie taki cel jest też błogosławienia tych palm. Palmy błogosławimy po to, aby iść z nimi w procesji. Czasami niektórzy też pomijają Ewangelię tego dnia. Nie wiem dlaczego. Ja przypuszczam dlatego, że księgi w zasadzie nasze polskie, nawet w różnych skrótach zaznaczają, że Ewangelia ma być, ale nie wydrukowały tekstu Ewangelii. Tekst Ewangelii został tylko w lekcjonarzu, więc często nie ma drugiej księgi, więc pominimy Ewangelię, przejdźmy dalej. W zasadzie wszystkie obrzędy się odprawia, pomijając Ewangelię, czyli ten moment centralny w tym momencie, bo to właśnie ten, czytając opis, później my czynimy to samo, co usłyszeliśmy, więc to też jest odpowiedź nasza na to Słowo Boże. Usłyszeliśmy, jak to wyglądało i sami to odwzorowujemy, Włączając się w to uwielbienie tego ludu w Jerozolimie, który ponad 2000 lat temu śpiewał, to jest historycznie, ale my, celebrując to w liturgii, świętujemy to teraz, dzisiaj. To nie jest dla nas coś, co było, tylko coś, co dalej się realizuje.
Przyszło mi do głowy jeszcze pytanie bardziej techniczne w zakresie przygotowania śpiewów tego dnia. Pytanie, które też powraca w różnych naszych dyskusjach organistowskich właśnie przy dwóch okazjach. Przy Niedzieli Palmowej, no i przy uroczystości, czy w zasadzie święcie Ofiarowania Pańskiego 2 lutego. Jak tu ksiądz mówił, można w strukturze dostrzec tutaj pewne podobieństwa tych dwóch procesji. No i mszał mówi, że kapłan kropi wodą święconą palmy, gałązki, podobnie jest 2 lutego ze świecami, nic nie mówiąc. I mszał nie przewiduje żadnego śpiewu w tym momencie. Tymczasem, kiedy zaglądamy na propozycje pieśni do organistów, a także jakbyśmy pewnie prześledzili praktykę w naszych kościołach, to zazwyczaj właśnie podczas momentu, w którym kapłan przechodzi z wodą święconą między wiernymi, święcąc wcześniej pobłogosławione palmy, śpiewa się no właśnie jedną z pieśni przewidzianych na ten dzień, na przykład Dzieci Hebrajskie, która jest przewidziana na moment procesji. Czy w tym momencie należałoby coś śpiewać, zachować ciszę? Wiemy, że często jest tak, że jak jest cisza, to powstaje niepokój w kościele. O co chodzi? Czy organista zapomniał grać, czy nie wie co grać? Jak to powinno wyglądać?
No, najlepiej zrobić tak, jak to mszał podaje, bo to jest to, czego Kościół chce. Zachować ciszę. I w zasadzie nie trzeba przechodzić pomiędzy wszystkimi, tylko z miejsca pokropić i tam, gdzie sięgnie. Woda czy sięgnie, czy nie sięgnie na palmy, to nie ona jest sprawcą poświęcenia czy pobłogosławienia tych palm, tylko modlitwa. Jednak to słowo jest tutaj tym elementem, który wyprasza błogosławieństwo Boże dla tych, którzy trzymając te palmy będą śpiewali bądź z nimi szli w procesji, śpiewając na cześć Chrystusa Króla, bo taki jest wyraz tej procesji. Czasami zdarza się faktycznie tak, że kapłan idzie i kropi i to już jest traktowane jako procesja, ale to nie jest procesja, bo dopiero później wybrzmiewa modlitwa, która zachęca nas do tego, aby iść. I w zasadzie najpierw jest pobłogosławienie palm, a później słuchamy Ewangelii, a często później tej Ewangelii nie ma i ten obrzęd jest taki trochę wykoślawiony, nie tak jak Kościół chce. W zasadzie skupiamy się tylko na elemencie tym w zasadzie pobożnościowym, a zapominamy o tym, co najważniejsze, o Ewangelii i o tym, co Słowo Boże ma nam do powiedzenia.
Parę słów, które powiedzieliśmy o Niedzieli Palmowej, są w zasadzie takim rozpoczęciem naszych dywagacji, rozmów na temat cyklu, na temat tych świętych dni, tego świętego czasu i dlatego wszystkich drogich naszych słuchaczy zachęcamy do tego, aby z nami już pozostać na cały ten święty czas.
Cyklu.
Będziemy Wam towarzyszyć w Wielki Czwartek, Piątek oraz sobotę. Możecie spodziewać się kolejnego filmu. Myślę, że będzie warto, a może to nas właśnie ubogacić, tak abyśmy idąc wieczorem na liturgię mogli się do tego także odpowiednio przygotować i być bardziej świadomymi. Dziękujemy za obecność waszą przed ekranami, ale także dziękujemy już teraz księdzu Mariuszowi za obecność wśród nas. Zatem do zobaczenia.